Atenção, senhores espectadores. Muito boa tarde. A partir deste momento, o movimento das Forças Armadas controla totalmente a rede emissora da Rádio Televisão Portuguesa. Dentro de momentos, transmitiremos uma edição especial do Telejornal, para o qual pedimos a vossa melhor atenção.
Na madrugada do dia vinte e cinco de abril, o movimento das Forças Armadas Portuguesas, no decurso de uma ação conjunta, estabeleceu o controle da situação política em todo o país, após ter ocupado diversos pontos estratégicos, nomeadamente os ministérios, estações de radiodifusão e radiotelevisão, aeroportos e fronteiras. O movimento, que está cumprindo com êxito a mais importante das missões cívicas dos últimos anos da nossa história, proclama à nação o seu propósito de a libertar de um regime que a oprime há longos anos e de levar a cabo, até à sua completa realização, um programa de salvação do país e de restituição das liberdades cívicas de que vem sendo privado.
Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie w Domu Spotkań z Historią na wieczorze portugalskim. Za miesiąc z niewielkim okładem będziemy świętować początki polskiej demokracji w dwudziestym wieku, obchodząc ćwierćwiecze wyborów czwartego czerwca. A dzisiaj świętujemy początki dwudziestowiecznej demokracji w Portugalii, bo ta rodziła się dwudziestego piątego kwietnia siedemdziesiątego czwartego roku w czasie rewolucji Goździków, której atmosferę przywołał tworzony przed chwilą program informacyjny. Z tej okazji zaprosiliśmy Państwa na wystawę, która rewolucję Goździków przyjmuje jako punkt odniesienia albo punkt dojścia. Jest tak naprawdę pretekstem do pokazania siedmiu dekad dwudziestowiecznej historii Portugalii, poczynając od upadku monarchii w dziewięćset dziesiątym roku.
Estou certa e espero que esta exposição e a conferência em que hoje,
Mam nadzieję, że ta wystawa, która obejmuje też kwestie bardziej kulturowe, związane z, z kulturą, stanowi jedynie początek czy wstęp do współpracy i dialogu między naszymi państwami, który będzie się dalej rozwijał, dialogu i współpracy przede wszystkim na polu rozwijania demokracji.
nomeadamente, mas não só, sobre uh, o que são os desafios dos processos de democratização.
A exposição inicia-se com
Wystawa rozpoczyna się od Zabicia przedostatniego króla Portugalii. To miało miejsce w tysiąc dziewięćset ósmym roku i to zabójstwo zapowiada już rychły upadek monarchii i powstanie Pierwszej Republiki. Narracja rozwija się między wydarzeniami politycznymi a społecznymi do końca tego okresu, który Pierwszej Republiki, który przyniosła, przyniósł zamach stanu z dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku.
Em vinte e oito de maio de mil novecentos e vinte e seis.
Um, excelências, caros convidados,
Ekscelencje, szanowni goście, chciałbym tylko powiedzieć w tym wstępie, że wydaje mi się, że ta wystawa bardzo dobrze pokazuje sposób, w jaki Instytut Camõesa lubi i chce pracować na polu kultury.
neste, neste caso temos um parceiro local, Dom Spotkań z Historią.
W tym przypadku chodzi o Dom Spotkań z Historią, który jest naszym partnerem polskim, o portugalską dyplomację, która włączyła się również w, to, w organizację tej wystawy, instytucje z Portugalii, firmy portugalskie. Zatem ta różnorodność partnerów jest czymś, co wydaje nam się, że jest no, tajemnicą naszego sukcesu.
Claro. Uhum.
Penso que a cultura, a, a, a partilha da história é outra parte e é mais avançada da relação entre os povos, depois de relação económica, depois da relação pessoal ou turística, depois da relação cultural, penso que a partilha da história é uma, uma, um fortalecimento da relação e um enriquecimento da relação muito grande.
Myślę, że poznawanie, wzajemne poznawanie swojej historii to jest kolejny etap, który następuje po etapie relacji ekonomicznych, po etapie poznawania się, czy osobistego poznawania kraju, po etapie turystycznym przychodzi ten etap poznawania historii, który szczególnie wzmacnia więzi między oboma krajami.